Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Tak dawno się nie widzieliśmy, ustawię sobie tutaj tylko kamerę. Z racji tego, że wam się strasznie podobają filmy, które się robi w krótkim czasie, które się robi w pięć minut, dziś postanowiłem, że zrobię taki deserek, oszukany tiramisu zrobimy, słuchajcie. Nie mamy mascarpone, bo akurat mascarpone nie macie w swojej lodówce. A jak macie, to jesteście szczęściarzami. Tak, zazdroszczę, bo ja w swojej lodówce nie mam mascarpone na co dzień. I pewnie yy, biszkopcików z, takich do tiramisu pewnie też nie macie w lodówce. W lodówce na pewno ich nie macie, <laughs> ale w szafce jakich nie macie, ale ja podkradłem od swojego bobaska. Jak ich nie będzie. Jak Karo będziesz ich szukała, to będziesz wiedziała, gdzie zostały wykorzystane. I zrobimy sobie dzisiaj oszukane tiramisu na jogurcie naturalnym. Potrzebujemy kawę, na pewno jogurt naturalny. Możecie zrobić sobie rozpuszczalną kawę, jak nie macie aparatu do kawy i nie macie takiej prawdziwej. Kakao, które się na pewno nam przyda. Amaretto trochę dodamy do... Może trochę dodamy nawet do kremu, ale może nam się trochę zważyć. Więc dodamy do kawy, myślę. Biszkopciki, które w każdym tiramisu muszą być. I sobie posłodzimy też mm, bioorganic syrop klonowy z Kanady. Z Kanady przyleciał, słuchajcie. Posłodzimy krem, nasze oszukane mascarpone, czyli jogurt naturalny. Troszkę tańsze, lżejsze. No myślę, że będzie smaczniejsze. Ja mam takie fajne szklanki. Gdzie ja je mam? Gdzie się miałem? O, tu znalazłem jedną. Takie szklanki miałem. Nie wiem, gdzie je zapodziałem, ale znając życie, to komuś dałem jedną, drugą, trzecią. Gdzieś jedna jest w garażu, gdzieś jedna jest jeszcze w szafce. I chciałem zrobić w tym deserki. Takie modne to jest szkło. Ale z racji tego, że mam dużo takich fajnych szkieł tutaj i kubeczków, zrobię w takich kubeczkach jak do kawy, widzicie? One są takie grubsze, będzie fajnie to wyglądało. Takie kawki zrobię i to, będą, to będzie kawowe, więc to będzie się kojarzyło, że to jest kawa i kawowy deser. Może nazwijmy to kawowy deser tiramisu, albo to, bo to nie jest takie prawdziwe tiramisu. Teraz ktoś się przyczepi, że o, to przecież nie jest tiramisu. Około tiramisu nawet nie stało. Dobrze, to niech będzie to kawowy deser. Jak uważacie? Ja mogę to nazwać, że to będzie trochę tiramisu. Weźmiemy sobie szklanki. Ogółem chodzi tu o to, żeby zrobić to na szybko ten deser, żeby to sprawiało wam przyjemność, żeby nie zajmowało wam dużo czasu, żebyście mieli ochotę zrobić ten deser i możecie użyć składniki, które macie w lodówce. Macie śmietanę? Ubijcie śmietanę, zróbcie krem ze śmietany, macie jogurt naturalny, macie serek śmietankowy, też się nadaje, idealnie. Jogurt naturalny, to są wszystkie te zastępcze składniki. I akurat musiała mi się włączyć lodówka. Dziękuję lodówka, dziękuję. Jakbyście się pytali, mam na sobie koszulki z Unfollow nowego sklepu. Tutaj jest metka żakardowa taka, tutaj też mam metkę żakardową. Nie widać? Widać w środku. Napis jest fluorescencyjny, a z tyłu napis Unfollow.
Pewnie chyba już jest dostępny. Jak to widzicie, jak jeszcze nie, to wpadajcie na stronę, bo będziecie się pewnie pytali. Mamy tak mniej więcej pięć minut. Wiecie, że to pewnie szybciej zrobicie, jak macie to szybko w domu. Nie nagrywacie filmu tak jak ja, więc nie musicie przestawiać kamery i się wysilać tutaj jakoś. Do kremu dodamy trochę syropu. Ja tu mam akurat dwa opakowania jogurtu naturalnego, czyli trzysta dziewięćdziesiąt gramów jest w jednym opakowaniu. Dodamy też odrobinkę, odrobinkę tak, o, tyle wystarczy. Amaretto. Ja wiem, że to się może trochę się może trochę zważyć, ale da radę, zobaczcie, o. Zobaczcie, ma płynną konsystencję, więc nie musicie tego przekładać do żadnej, żadnego rękawa cukierniczego. Po prostu będziemy łyżeczką nakładali i starali się nie ubrudzić. Przeleję to, cyk, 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 cyk. Przeleję teraz odrobinę do każdej szklaneczki. Na samo dno tylko. Do kawy dodamy też oczywiście amaretto. Jak chcecie, żeby wasze dzieci to jadły, to mm, nie dodawajcie alkoholu. Albo możecie zrobić też tak, jak mm, będziecie chcieli później prowadzić auto, albo dla kobiet w ciąży, to zagotujcie tą kawę z tym alkoholem. Aromat tego mm, płynu zostanie, ten posmak, ale cały alkohol wyparuje. Wkładamy rękawiczkę. Jak nie macie rękawiczki, to nie, ja to po prostu chcę, żeby było czysto. To mamy tutaj nasze biszkopty. I teraz namoczymy sobie je na chwilę dosłownie. Up. Dosłownie sekunda jest. Wkładacie, wyciągacie. Bo one tak chłoną y, ten płyn, że to dosłownie chwilę wystarczy. O, one już są miękkie, zobaczcie, już są mięciutkie. O, już rozwalają się. Włożymy do szklanek. Cyk. Tę drugą połówkę. Cyk. A mogliśmy, zapomniałem czegoś zrobić, bo tak naprawdę na tą warstwę, na tą warstwę tego jogurtu naturalnego powinniśmy dać trochę kakao, ale dodamy tutaj na ciastka. Możecie od razu namoczyć, odsączyć ten płyn i włożyć od razu do szklanki, czy tam do pojemnika, czy na czym robicie. Teraz cieniutka warstwa jogurtu naszego. Muszę ukraść więcej ciastek od mojego dziecka.
Są warstwy. I o to chodzi, żeby były warstwy. To najfajniej wygląda. Teraz zabieramy to, co nam niepotrzebne. Ciastka nam się nie przyda. To nam się nie przyda już. Kakao. Cyk, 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 cyk. Teraz jeszcze jedna warstwa. Nie musicie tak do, dosłownie pokrywać tego. O! Tutaj trochę się... I w to na górę. Jeszcze odrobinę, ale to przed samym podaniem możecie posypać kakao i wcisnąć takie biszkopty w samą górę. Ale jeszcze, wiecie co? Wpadłem na pomysł taki z racji tego, że na pewno mam czekoladę. Znalazła się czekolada. Weźmiemy sobie nóż. Ostawimy to taką czekoladą jeszcze na górze. Czyż to nie jest przepiękne? Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Naprawdę mega. I tutaj nie ma nic trudnego. Możecie ten etap z czekoladą ominąć, jak nie chcecie się bawić. Tutaj nie macie akurat czasu. Wstawcie to do lodówki, niech się fajnie schłodzi. Później możecie powitać waszych gości, albo waszą ukochaną osobę, albo siostra też może wpaść, albo brat, albo dla rodziców możecie zrobić taki deserek, na pewno się ucieszą. Fajny sposób właśnie na, na atrakcję. Możecie to zrobić z dziećmi, tutaj nie ma krojenia. Super, mi się to mega podoba. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda i też pięknie, pewnie smakuje. Robimy test jakości. Już się boję o to kakao. O wow. Mam delikatne smaku, lekkie jest po prostu danie. Przez ten jogurt. No super. To jest mega szybki sposób na deser. Takie oszukane tiramisu. Musicie je koniecznie wypróbować. Pamiętajcie, jeżeli już zrobiliście taki deser, to oznaczcie mnie na Instagramie, a ja udostępnię wasze zdjęcie na Insta Stories. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli chcecie takich więcej, to koniecznie dajcie łapkę w górę i pamiętajcie o subskrypcji kanału. To by było już tyle na dziś. Trzymajcie się, pozdro, D G.